Znajdujemy się na ostatnim przystanku linii tramwajowej w Migowie. I od razu jedna rzecz mnie zastanowiła. Na tym przystanku, na którym właśnie stoję, czy w ogóle jakikolwiek tramwaj będzie tu wjeżdżał? Bo jeśli tu jest zrobiony rozjazd, a nie, już chyba wiem, to będą prawdopodobnie stosowane zamiennie. Jak widać te rozjazdy, czyli raz jeździ tu, wtedy skręci na tamtą stronę. Jeśli zobaczy, jeśli ten tor będzie zajęty, to prawdopodobnie jedzie tam od razu. Tylko chyba, że tu będzie przystanek na przykład dla dziesiątki, a po drugiej stronie będzie przystanek dla dwunastki lub odwrotnie. No tak, to by nie byłoby sensu robić dwa manewry. Jestem ciekawy. Informacji na przystankach żadnych jeszcze nie ma. Sygnalizatory są. W tym miejscu tory będą się kończyć. Być może kiedyś przedłużą linię dalej. No, Nowa Bulońska? No, nie Nowa Bulońska. Jakby sobie głowę, ale już nie pamiętam. Ale zanim to nastąpi, to na pewno nie szkoda.
Od razu z tej strony polecam stronę Skype City. Tam będzie można znaleźć wszystkie różnego rodzaju informacje, nie tylko związane z Trójmiastem, ale też z każdym innym miastem Polski. Można się tam dowiedzieć o różnych projektach, tak, tych realizowanych, tych skończonych. Także zapraszam serdecznie. Ostatnie dni zamkniętej pętli. Początkowo miały być otwarte dopiero 30 września, aczkolwiek teraz wygląda to, że będzie otwarte jeszcze wcześniej. Czy 1 września trudno powiedzieć. No dowiedział się dopiero w przyszłym tygodniu.